Dzień dobry. W ramach dzisiejszej odsłony cyklu Niezbędnik Czytelnika chciałbym zaprezentować Państwu dwie książki dostępne w naszej wypożyczalni. Pierwsza to Światło i płomień. Odrodzenie i zniszczenie Rzeczpospolitej 1733-1795 Richarda Butterwicka Pawlikowskiego. Proszę się nie zniechęcać grubością książki, bo tak naprawdę wynika ona przeważnie z grubości kartek. Sam tekst główny to poniżej 600 stron. Druga zaś to najnowsza głośna powieść znanego pisarza Szczepana Twardocha Nul. Światło i płomień, praca brytyjskiego historyka Richarda Butterwicka Pawlikowskiego, profesora University College London, obecnie również głównego historyka Muzeum Historii Polski, stanowi niezwykle ważną pozycję na naszym rynku publikacji historycznych. Gdy została wydana kilka lat temu, zapełniła pewną istotną lukę w polskiej historiografii. Od kilkudziesięciu lat brakowało bowiem pozycji w sposób syntetyczny, to jest całościowy, ujmującej aktualny stan wiedzy na temat drugiej połowy polskiego wieku XVIII, okresu upadku Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Zrazu mogłoby się to zdać niewielkim problemem. Każdy polski uczeń jest przecież, czy to na lekcjach historii, czy języka polskiego, zarzucany, wprost indoktrynowany tematem rozbiorów, a później długiej walki naszego narodu o odzyskanie niepodległości. Szeroko omawiany jest problem liberum veto i niejednoznacznej postaci króla Stasia. Stąd powszechne chyba przekonanie, że temat jest nam wszystkim dobrze znany, niczym zagadnienie upadku Republiki Rzymskiej, wpajane niegdyś w całej Europie uczniom znającym niekiedy na wyrywki klasyczne mowy Cycerona. Pozwolę sobie pociągnąć tę analogię. Ciężar gatunkowy zagadnienia upadku Rzymskiej Republiki wynika z uniwersalizmu problematyki, która niczym w probówce pozwalała prześledzić mechanizmy procesów rozkładu systemu politycznego. W tym sensie zagadnienie końca I Rzeczpospolitej stanowi jego odpowiednik, nie wyłącznie regionalny, lecz uniwersalny. Pozwala dogłębnie zrozumieć mechanizmy geopolitycznej gry mocarstw, w wyniku których państwa i narody znajdują się w strefie zgniotu. Ta uniwersalna lekcja dla nas, państwa położonego między Niemcami a Rosją, ma szczególną wagę, zaś wnioski z niej wszyscy oświeceni obywatele winni znać szczegółowo.
Tak wszelako nie jest. Temat upadku ojczyzny naszych przodków znamy powierzchownie, często w oparciu o nieaktualny stan wiedzy, utrwalony niejednokrotnie przez system edukacji. Książka Butterwicka Pawlikowskiego przedstawia czytelnikowi szeroką, a jednocześnie dostatecznie szczegółową panoramę polskiego życia politycznego drugiej połowy XVIII wieku, uwzględniającą kluczowe ustalenia historiografii z ostatnich 35 lat. Te zaś przyniosły małą rewolucję. Gdy po upadku Związku Radzieckiego w Rosji zapanował instytucjonalny chaos, badacze tacy jak profesor Zofia Zielińska byli w stanie wykorzystać to, chwilowo uchylone, dziś zaś ponownie zamknięte, okienko możliwości, uzyskując dostęp do wcześniej szczelnie zamkniętych dla obcokrajowców archiwów carskiej dyplomacji. Zgromadzony w ten sposób materiał źródłowy wymusił gruntowną rewizję dotychczasowej wiedzy. No to kilka kluczowych wniosków. Po pierwsze, panowanie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, dotychczas traktowane ambiwalentnie, musi zostać ocenione niemal jednoznacznie pozytywnie. Był on jednym z nielicznych ludzi w ówczesnej Rzeczpospolitej, głęboko rozumiejących politykę międzynarodową, do tego z gotowym planem reform wewnętrznych państwa. Choć nie udało mu się ocalić kraju, odrodził naród. Rzeczpospolita Obojga Narodów, to po drugie, nie upadła na skutek wewnętrznej niewydolności, lecz została zniszczona przez mocarstwa zaborcze. Po trzecie, decyzja o rozbiorach zapadała każdorazowo w Petersburgu. Prusy, dotychczas postrzegane jako główny ich prowodyr, wprawdzie od dawna marzyły o takim scenariuszu, lecz to nie one, a Rosja sprawowała nad Rzeczpospolitą niemal zupełną kontrolę. Po czwarte, choć Rzeczpospolita utraciła suwerenność na rzecz Rosji już na początku XVIII wieku, ta nie planowała grabieży jej terytoriów, preferując polityczną kontrolę nad całością kraju od aneksji jakiejś jej części. Decyzję o rozbiorach Rosja podejmowała w momentach, w których czuła, że zaczyna tracić polityczną kontrolę nad Rzeczpospolitą. Zatem to nie wewnętrzna słabość, korzystna dla Rosji, skłoniła ją do likwidacji polsko-litewskiej państwowości w latach 90. XVIII wieku, lecz na odwrót, prospekt jej, tej państwowości, wzmocnienia po reformach Sejmu Wielkiego, a tym samym odzyskania suwerenności. Po piąte, jednym z kluczowych narzędzi w repertuarze rosyjskiej dyplomacji było osłabienie państwa poprzez podsycanie wewnętrznych antagonizmów między różnymi grupami i stronnictwami. Owo divide et imperia Rosja stosowała, markując poparcie dla przeciwstawnych frakcji, by następnie bezpośrednio nimi sterować na potrzeby osiągnięcia określonych celów. Skłócone wewnętrznie państwo niezdolne było zarazem do wewnętrznej odnowy.
Niech za przykład służy jednoczesne poparcie Petersburga dla sformowanych w 1767 roku Konfederacji Innowierczych i jednocześnie skierowanej przeciw innowiercom Konfederacji Radomskiej. Od siebie dodam, że tego rodzaju działania destabilizacyjne wpisane są do dzisiaj do doktryny prowadzenia wojny kognitywnej przez Rosję. Zainteresowanych bardziej szczegółowym wykładem odsyłam do lektury książki. Druga z wybranych przeze mnie pozycji, Nul Szczepana Twardocha, jest powieścią z jednej strony pełną szczegółów i w szczególe umocowaną, z drugiej zaś, jak to zwykle bywa z dobrą literaturą, eksploruje problematykę bardziej ogólną, by nie rzec uniwersalną. Oto przecież jej temat stanowi ta konkretna wojna, którą Rosja rozpętała na Ukrainie, z całą jej specyfiką, którą Twardoch oddaje z pietyzmem i znawstwem bezpośredniego obserwatora. A należy odnotować, że pisarz pewną pulę doświadczeń zebrał z pierwszej ręki jako wolontariusz, zbierając fundusze na zakup, a następnie bezpośrednio dowożąc sprzęt dla walczących jednostek. Język powieści, pojęcia używane przez bohaterów i ich zachowania w konkretnych okolicznościach frontowych, problemy, z którymi borykają się ukraińscy żołnierze, bolączki systemu ukraińskiej armii, anegdoty i niezwykłe sytuacje, w których czuć echa faktycznych zdarzeń. Wszystkiego tego nie sposób byłoby zaczerpnąć, karmiąc się wyłącznie relacjami medialnymi na temat tej wojny, czy nawet wnikliwie śledząc niezliczone materiały publikowane w internecie w otwartych źródłach. W tym sensie książkę docenią nawet czytelnicy dobrze zaznajomieni z sytuacją na froncie, zdolni wychwycić więcej szczegółów i smaczków. Głównym bohaterem pierwszoosobowym i zarazem pierwszoosobowym narratorem prowadzącym jakoby wewnętrzny monolog jest mężczyzna o pseudonimie Koń. Polak o skomplikowanej tożsamości, ukraińskich korzeniach ze strony ojca, który jednak z Ukrainą żadnej większej łączności nie czuł przez większość swojego życia. Do czasu, aż w pewnym momencie, po wybuchu wojny, z niejasnych powodów zostawia całe swe dotychczasowe życie w Polsce i zapisuje się do Sił Zbrojnych Ukrainy. Czytelnik poznaje Konia, gdy siedzi w piwnicy na pozycji blisko nula, linii zero, po drugiej stronie kontrolowanej przez Rosjan rzeki Dniepr, czy po tej stronie kontrolowanej przez Rosjan.
Twardoch wykorzystuje tu za przesłankę prawdziwą wielomiesięczną operację, która miała miejsce po wyzwoleniu Chersonia pod koniec 2022 roku. Ukraińskie dowództwo desantowało wtedy na drugą stronę rzeki oddziały piechoty morskiej do utrzymywania niewielkiego przyczółka. Rotacja sił czy ewakuacja rannych pod ciągłym ogniem nieprzyjaciela były prawie niemożliwe, stąd zakończona odwrotem operacja uchodzi za jedną z najbardziej wątpliwych w tej wojnie z militarnego punktu widzenia. Czytelnik śledzi losy konia, jak to znalazł się w tej sytuacji. Koń nie jest bowiem zwykłą żołnierską wkładką mięsną do okopu. Nie jest zwykłym frajerem, który miał pecha. Jest dobrym żołnierzem, zaradnym, znającym wielu ludzi. A przy tym jest inteligentem na wojnie, mimowolnie, wnikliwie analizującym wszystko, co widzi i wszystkich, których spotyka. A spotyka rozmaite typy ludzkie, które w różny sposób radzą sobie z traumą wojny. Jednym z najbardziej uderzających jest swoiste samoumartwienie, przekonanie samego siebie, że się z tej wojny żywym nie wróci, że w związku z tym już się jest jakby martwym dla świata, więc strach przed śmiercią wynika z głupoty. W ten sposób rozumuje zresztą sam główny bohater. Wrócić z wojny zresztą nie sposób także dlatego, że dla żołnierza, który zaznał tak granicznych doświadczeń, mówiąc Heraklitem, to wojna jawi się jako prosta, a zarazem jedyna prawdziwa natura wszechrzeczy. Wrócić z wojny to jak przejść z prawdziwej rzeczywistości do świata fałszu, z powrotem zejść do platońskiej jaskini, wpatrywać się w kojącą grę cieni, zakłamany codzienny taniec społecznych gier i konwenansów. Dla wielu ta droga jest zamknięta, niczym dla tolkienowskiego powiernika pierścienia, nie ma dla nich powrotu do Shire. Gorąco zachęcam do lektury.